Z tej strony Polska Świnka i dziś pokażę wam, jak zrobić kwadrat fortuny. O, tak on będzie wyglądał. Yy, tak będzie wyglądał, a pokażę wam, jak to działa na tym. One się wielkim dużo nie różnią, tylko że ten nie jest tak. Więc patrzcie, tutaj mamy sponge'a. No nie wiem, wiesz, na przykład jakiś kawał to jest. Naciskam to. Czekajcie. Oj. I mam to tu. Naciskam jeszcze raz. I teraz mamy lapis lazuli. To jest ogólnie mechanizm. Się o te poruszają. Dobrze, więc pewnie się zastanawiacie, jak to zrobić. A jak to zrobić, to wam powiem za dwadzieścia pięć lat. Dobrze. Dobrze, więc yy, na początek weźmy sobie jakiś blok stały. Yy, na pewno redstone będzie potrzebny. Yy, repeater, zwykły tłok, zwykły tłok i yy, jeszcze czerwoną yy, pochodnię. Więc dobrze, poszukajmy sobie jakiegoś takiego czystego. O, tutaj może wam e, pokażę, jak to działa na takim małym. O, tak to działa. Po prostu pistony obracają blokami. Może na, na tym, o na tym już to zbudować, ale y, y, pokażę wam. Dobrze, więc najpierw robimy taką dziesięć na dziesięć kratkę. Jeżeli nie będzie dziesięć na dziesięć, to nie zadziała. No, może też być jeszcze... Ile to jest? Może być też sześć na sześć. Ale, yy, ale niektóre to mogą po prostu jeden piston się zatrzymać i no wszystkie pistony się zatrzymają. Dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. osiem, dziewięć, dziesięć. Zobaczymy, czy jest dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Poczekajcie, bo ja nie źle liczę. Tak, tego dam tabliczki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie no, do dziesięciu umiem, ale nie wiem, czy dobrze bloki policzyłem. dziewięć, No widzicie, źle policzyłem o jeden. I by był cały mechanizm źle. Tak więc y, tutaj też policzę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze jest. Bo ostatnio właśnie nakręcałam odcinek i źle wam to pokazałem i musiałem, no i jeszcze raz nagrywam odcinek. Tak. I ten naokoło jeszcze robimy raz taki, żeby było ogólnie. Dobrze, więc y, teraz y, no dajmy jakieś bloki, y, no jakieś nagrody. Dajmy na przykład złoto, kamień, dirt, szkło, to, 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 drewno i jeszcze nagroda główna to niech będzie blok szmaragdu. Dobrze, więc dajmy tutaj. O, jest dobrze. Więc tak, tak, tak. Puste, puste, tak, tak. Tak. Tak, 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 tak. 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 Dirt, dirt, dirt. Złoto, złoto. Szkło, szkło. Złoto. I żelazo, węgiel. Drewno. Dobrze. Więc jak mamy już takie coś zrobione, no to teraz nie wszystko to rzucamy i hmm, zasłaniamy to. O tak. O tak. Dobrze, ja zrobię krótkie cięcie i jak już... I potem jeszcze jak będziemy musieli pozakrywać też te, te bloki. I tutaj zrobić tak. Więc y, zaraz wracam. Dobrze, więc już mamy to zrobione. Więc teraz możemy przejść już na drugą stronę. Weźmy sobie te wszystkie mechanizmy, które będą nam potrzebne.
A tutaj moja główka. No. <laughs> Dziwnie wygląda. Mam nosek odstający, dlatego tak dziwnie wygląda. Ale, ale dziwne jest, że jak niszczy się głowę, to jest kawałki piasku dusz. Hmm, może to ma jakieś coś wspólnego? Dobrze, nieważne, jeden. I na czwartym piętrze. Niekoniecznie musi być na czwartym, ale niech może to pasuje na czwartym. Nie musicie robić aż takiej wielkiej, bo to na niej umieścimy jakby serce tego wszystkiego. Yy, czyli jakby, no, serce tej machiny. Machiny, machiny. Serce machiny. A i tamte pistony są... Yy, nie, yy, można na tych pistonach na przykład yy, nagrodę umieścić, jaki blok to nagroda, żeby no wiedzieli, yy, jakiego mają karta. Czekajcie. No, katar mi bierze. Dobrze. Więc na tym robimy coś takiego. Taki system zegarowy. Najprościejszy jakiś da. Nie wiem, czy jest prostniejszy, może jest, może nie. A, jeszcze coś potrzebuję, jeszcze drzwi. Dobra. To jest, żeby nie migała tak cały czas. Czekajcie, jak to było to serce? Aha, dobrze, dobrze, już wiem. Przekaźnik tutaj. Nie, źle, źle. Przekaźnik tutaj. Tutaj mają być, nic nie ma być. Tutaj takie pistony dajmy. Tak, tak, tak. No. Więc y, teraz to... Tak, czekajcie. Tutaj możemy je podłączyć już. Dobrze, więc y, to jest ten jakby serce tego mechanizmu. Więc teraz musimy no, doprowadzić sygnał do, no jakby można powiedzieć mięśni tego A, jeszcze nie zrobiliśmy tego. Dobra, więc tutaj się tutaj dajemy pistona. Tutaj tak, żeby każdy był taki i taki. Jak tam był taki. Tutaj dajemy o taki. A tutaj dajemy o taki. Jedno musi być w bloku, musi być w bloku, ale reszta nie może być. Dobrze, więc teraz możemy już podłączać te rzeczy. Dobra, pierwszy, pierwsza rzecz podłączona. Dobra, tutaj dam tutaj na razie film, żebyśmy potem mogli przetestować, czy działa. By, by, czy by nie trzeba czegoś będzie poprawić na przykład. Czy wszystko jest dobrze? Dobra. Tak. Tak. Dobrze. I mamy jeden połączony, teraz drugi. O zasięg raczej nie powinniśmy się martwić, ale jakby co to jakby brakowało zasięgu, to tam coś tam poprawię. Dobrze, już prawie wszystkie. Tylko oprócz tego jednego, który, no, nie wszystkie są potrzebne. Jest potrzebny, jest potrzebny. Dobrze, więc teraz wyłączymy to i uruchamiamy pistony. Ej, źle coś zrobiliśmy, poczekajcie. Tutaj. Tak, tak. Yy, coś... Za dużo bloków coś było. Dobra, ale teraz powinno już działać. A. Działa. Jak widzimy, bloki się obracają. Czyli, że mechanizm jest w pełni działający. To żyje. Można powiedzieć, że to żyje. To żyje.
A, czekajcie. Czekajcie, to już mi zrobić. Zapomniałem czegoś tutaj. Musimy zrobić właśnie taką podstawkę, na której będzie jakiś ktoś stał i widzicie, tutaj dźwignia. Nie tylko będzie aktywowała to. Tutaj możemy dać pistony. Musimy wziąć blok emeraldu. Nie musi, nie musicie tego robić tak w ogóle. Dobrze. Jeszcze, a, tak. O, widzicie? Wszystko jest w porządku. Więc teraz musimy, no, połączyć. I to, czego nie dokończyliśmy. Czekajcie, time, set, day. Jest. Tak. Tak, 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 tak. Tutaj możemy zrobić taki awaryjny łącznik. Dobrze, więc już skończyliśmy, ale no, patrzcie, jak to pięknie chodzi. Hmm.
Coś się stało. Hmm. Hmm. Do... Coś... Aha. Aha. Stworzył się wielki, wielki żelazny wygrodzenie. Dobra, więc tutaj po prostu były połączone. Więc teraz już powinniśmy uzyskać oczekiwany. Teraz już powinniśmy już uzyskać ten oczekiwany efekt. Dobrze, więc to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa!